Nie pożegnała się, nie trzasnęła drzwiami, nie wysłała też długich wiadomości, próbując wyjaśnić mu, co już stało się dla niego niewidzialne. Po prostu zniknęła, po trochu. Jak ktoś, kto przestaje podlewać roślinę, która już nie kwitnie. Jak ktoś, kto przestaje wołać kogoś, kto odpowiada tylko na własne echo. A on, rozproszony własnym odbiciem, nawet tego nie zauważył. Myślał, że ona wciąż tam jest, jak zawsze. Czeka, próbuje, wytrzymuje. Ale ona już odeszła, zanim jeszcze odeszła. Bo kiedy kobieta postanawia celowo zniknąć, nie ma już krzyków ani łez. Jest cisza. Carl Jung powiedział, że nieświadomość krzyczy przez to, co my milczymy. A gest kobiety, która się wycofuje bez widowiska, jest jak szept, który wszechświat słyszy głośno. Dopiero za późno zrozumiał, że jej wartość nigdy nie polegała na tym, co robiła, by być widzianą, ale na tym, kim była, nawet gdy była ignorowana. Ten film opowiada o takim zniknięciu, nie takim, które wynika z dumy lub zemsty, ale takim, które wynika z wyczerpania oddaniem się komuś, kto nigdy nie wiedział, jak przyjmować. Porozmawiajmy o tym, co dzieje się w kobiecie, gdy przestaje walczyć o to, by zostać wybraną i zaczyna wybierać siebie. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zmęczony próbami bycia wysłuchanym przez ludzi, którzy nigdy tak naprawdę cię nie słuchają, zostań. Ten film jest dla ciebie. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem naszego kanału, gorąco zapraszam do dołączenia do nas. To przestrzeń, w której ból znajduje swój język, a prawda znajduje głos. Nie zniknęła nagle. Zniknęła po trochu, niemal niezauważalnie. Najpierw przestała nalegać, potem przestała tłumaczyć. Po trochu zaczęła zbierać miłość, którą dawała w nadmiarze. Przestała wysyłać długie wiadomości, próbując ratować rozmowy, które zawsze kończyły się pustką. Przestała usprawiedliwiać to, co czuła, łagodzić to, co bolało, błagać o okruchy uwagi, o które głęboko w sercu nigdy nie powinna była prosić. Tego typu zniknięcie nie następuje z krzykiem. Zaczyna się od wyczerpania. Dnia, w którym zdaje sobie sprawę, że jest wyczerpana obecnością w życiu tych, którzy traktują ją jak opcję. Zniknięcie dla niej nie jest grą. To akt emocjonalnego przetrwania. To ciało mówiące dość, zanim umysł zaakceptuje, że nie ma już nic. Zniknęła, mimo że była obecna. Nadal parzyła kawę, uprzejmie odpowiadała na wiadomości. Robiła to, co zawsze robiła, ale jej wzrok był już gdzieś daleko. Jej serce w odwrocie, jej dusza w ciszy, a ci, którzy patrzyli z zewnątrz, mogli nic nie zrozumieć, ale w środku już była żałoba. Żałoba kobiety, która zrezygnowała z bycia widzianą, ponieważ zrozumiała, że błaganie o przestrzeń jest przeciwieństwem kochania siebie, a on, on wciąż tam był, zbyt zajęty własnymi hałasami, by zauważyć jej rosnącą ciszę.
A milczenie kobiety jest proroctwem. Carl Jung powiedział, że to, co nie jest przekształcone w świadomość, powraca jako przeznaczenie, a ona, zmęczona próbami przekształcenia jednostronnej miłości we wzajemność, poddała przeznaczenie ciszy. Najbardziej bolesne jest to, że kochała. Bardzo. Nadal kocha być może. Ale kochanie samo w sobie nie jest kochaniem. To pochłanianie siebie. A kiedy kobieta odchodzi, mimo że to czuje, to dlatego, że pozostanie bardziej boli niż odejście. Zniknięcie w tym kontekście oznacza ochronę własnej integralności. Oznacza zatrzymanie krwawienia, aby utrzymać relacje, które nie podtrzymują kogoś. Oznacza zrozumienie, że prawdziwa miłość zaczyna się, gdy ktoś decyduje się nie zniknąć z siebie, aby pozostać z kimś innym. I wtedy to poczuł. Brak, ciężar nieobecności. Nie było już żadnych wiadomości na jego telefonie, żadnych dobrych poranków, żadnych pytań, czy wszystko w porządku. To, co uważał za oczywiste, po prostu już nie istniało. I wtedy, niczym szept, który eksploduje w środku, uświadamia sobie, ona odeszła. I teraz wszystko, czego unikał, w końcu do niego dociera. Ale być może jest już za późno, ponieważ kobieta, która celowo znika, rzadko wraca. Nie dlatego, że żywi urazę, ale dlatego, że w ciszy znalazła to, czego on nigdy nie potrafił jej zaoferować. Spokój. Nikt nie uczy kobiety znikać. Uczy się sama, w ciszy bólu, który nie był mile widziany. A kiedy znika, nie zawsze dlatego, że chce kogoś zostawić. Czasami dlatego, że w końcu chcesz odnaleźć siebie. Zniknięcie nie jest ucieczką. To powrót. Powrót do tego, kim była, zanim tak bardzo się ugięła, aby dopasować się do przestrzeni innych ludzi. Na początku cisza jest niezręczna. Zastanawia się, czy postąpiła słusznie, czy przesadziła, czy nadal otrzyma jakąś wiadomość, która zmieni jej przeznaczenie. Ale powoli coś się zmienia w jej wnętrzu. Brak hałasu ujawnia to, co zostało stłumione przez próbę zadowolenia. Jej własny głos. Zaczyna słuchać siebie i pamiętać. Pamiętasz kobietę, która uśmiechała się całym ciałem? Tę, która marzyła i robiła plany dla siebie, nie tylko dla innych. Pamiętasz tę, która potrafiła powiedzieć nie, bez poczucia winy. Tę, która była oczarowana drobnymi szczegółami. Tę, która nie prosiła o pozwolenie, by być intensywną. Czas spędzony z dala od związku, który ją wymazał, zaczyna przywracać kolor temu, co stało się szare. Uświadamia sobie, że podczas gdy próbowała być kochana, przestała kochać siebie. Podczas gdy czekała, aż zostanie wybrana, zapomniała wybrać siebie. Podczas gdy walczyła o wzajemność, straciła własną całość. To właśnie w tym momencie coś się budzi. Nadal boli, bo puszczanie nigdy nie jest łatwe, ale ból stopniowo zastępuje coś nowego. Godność, siła. Zaczyna znowu chodzić o własnych siłach, już nie z kolanami na ziemi. Zaczyna głęboko oddychać, nie czekając, aż ktoś wróci, ale na ponowne spotkanie z samą sobą. Carl Jung mówił o indywiduacji, procesie stawania się tym, kim jesteś, pomimo masek społecznych. A ta kobieta, która celowo zniknęła, jest w trakcie procesu indywiduacji. Każda cisza jest teraz wyborem, każdy brak reakcji jest ograniczeniem, każdy krok w bok jest w rzeczywistości krokiem w głąb, a kiedy on, po drugiej stronie, w końcu za nią zatęskni, może nawet spróbować wrócić. Ale teraz ona już nie jest taka sama. To, co bolało, stało się mądrością. To, co było potrzebą, stało się obecnością. A to, co wydawało się stratą, stało się odrodzeniem. Ona nie chce zemsty. Ona nie chce niczego udowadniać. Ona po prostu nie akceptuje już tracenia siebie, próbując zatrzymać kogoś, kto nie miał odwagi zostać. A to przebudzenie jest ciche, ale potężne, bo kiedy kobieta naprawdę się budzi, nawet wszechświat zmienia swój ton. Carl Jung powiedział, że to, czego sobie odmawiamy, ujawnia się w naszych związkach. I być może dlatego tak wiele kobiet kończy na przyciąganiu lub pozwalaniu sobie na uwięzienie związków, w których ich blask zostaje przyćmiony, ich głos uciszony, a ich wartość zapomniana. Wierzyła w miłość i dlatego tolerowała to, co nie do zniesienia. Próbowała zrozumieć to, co niepojęte. Usprawiedliwiała nieobecności, tolerowała pogardę, dostosowywała się do jego zmian, nie zdając sobie sprawy, że dystansuje się od niego. To nie brak miłości własnej, to nadmiar źle ukierunkowanej miłości. Związki, które sprawiają, że dusza choruje, to takie, w których musisz się umniejszyć, aby się dopasować, w których bycie wiernym sobie tworzy dystans, w których milczenie drugiej osoby staje się karą, a jej obecność nagrodą, na którą nieustannie próbujesz zasłużyć. Jung mówił o cieniu, wszystkim, co tłumimy i zaprzeczamy w sobie. I to właśnie w tego typu związkach kobiety mają tendencję do odtwarzania części siebie, które nigdy nie były kochane. Dziewczyny, która milczała, aby nie zostać odrzuconą. Młodej kobiety, która zrobiła wszystko, aby uniknąć porzucenia. Dorosłej, która uważa, że musi cierpieć, aby być cenioną. Ale pewnego dnia dusza krzyczy, a ten krzyk nie przychodzi w formie skandalu. Przychodzi jako zmęczenie, bezsenność, smutek, który nie ustępuje. Przychodzi jako pragnienie zniknięcia. I wtedy ona rozumie. Choruje, by zatrzymać kogoś, kto nie ma odwagi kochać całej kobiety, którą ona jest. Kiedy ta świadomość nadejdzie, coś zmieni się na zawsze. Może nawet za tym zatęskni, może nawet płakać, słuchając starych piosenek, wspominając zapach, dotyk, początek. Ale nie wraca, ponieważ powrót byłby zdradą samej siebie. Powrót byłby zaakceptowaniem, że jej uzdrowienie może poczekać trochę dłużej w imię miłości, która nigdy nie była kompletna. Dlatego niektóre kobiety nigdy nie wracają. Nie z dumy ani zemsty, ale dlatego, że nauczyły się w nieobecności drugiego tworzyć sobie dom. Zrozumiały, że lepiej być samemu niż otoczonym przez kogoś, kto zamienia uczucie w grę o władzę. Odkryły, że prawdziwa miłość zaczyna się, gdy kończy się próba przekonania kogoś, że zasługuje na miłość. A on? On czuje, on pamięta, może nawet zrozumie, za późno. Ale to zrozumienie już nie wystarczy, ponieważ ona już odeszła. A kiedy odeszła, zabrała ze sobą nie tylko te części, które oddała, ale wszystko, co odbudowała ciszą, swoją obecność, swoją całość, swoją prawdę. Jung uczył nas, że ponowne zjednoczenie z samym sobą jest największą ze wszystkich miłości i ostatecznie wybrała drogę powrotną do domu. Domu, którym jest ona sama. Zniknięcie nie jest zniknięciem, jest pojawieniem się gdzie indziej, w środku. A kiedy pozostaje nieobecna w świecie, który ją zranił, to dlatego, że w końcu widzi siebie nowymi oczami. Czas, który wcześniej spędziła próbując rozszyfrować jego ciszę, teraz wykorzystuje na słuchanie własnych wewnętrznych dźwięków i w 1900 końcu zaczyna je leczyć. Pewnego dnia budzi się bez pilnej odpowiedzi. Tęskni za kimś. Tak, ale nie za tą osobą już, ale za sobą samą, zanim zniknęła. Uświadamia sobie, jak tolerowała okruszki, jak milczała, by zachować spokój, jak żonglowała emocjami, by zatrzymać kogoś, kto tylko obserwował ją z daleka. I to uświadomienie nie przychodzi ze złością, przychodzi ze spokojnym smutkiem, ale także z wdzięcznością, ponieważ bez bólu być może nigdy nie wróciłaby do domu. Staje się bardziej widoczna, gdy znika, ponieważ teraz nie próbuje już się dopasować. Jest odwrotnie, pozwala rozkwitnąć temu, kim jest. Zaczyna rozmawiać ze sobą łagodniej, ubiera się tak, jak lubi, chodzi wolniej. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że świat zawsze oferował jej odpowiedzi, ale była zbyt zajęta próbami bycia akceptowaną, aby je usłyszeć. Proces ten nie jest szybki. Są dni, kiedy nieobecność mocno ciąży. Są nawroty, wspomnienia, próby racjonalizacji tego, co nie miało wyjaśnienia. Ale z czasem te wspomnienia przestają boleć, ponieważ przestaje patrzeć na nie z tęsknotą i zaczyna patrzeć na nie z jasnością. Carl Jung powiedział, że wszystko, czego potrzebujemy do uzdrowienia, już w nas żyje. Musimy tylko pozwolić temu się ujawnić. A kiedy kobieta przestaje walczyć o zewnętrzną miłość i zaczyna obejmować swoją duszę, to właśnie się dzieje. Uzdrowienie się ujawnia. Uświadamia sobie, że nie musi być wybierana przez nikogo, aby mieć wartość. Ona już nią jest. Zawsze nią była. Po prostu zapomniała. I to właśnie na tym etapie ona świeci, choć tego nie chce. Nie dlatego, że zmieniła się na zewnątrz, ale dlatego, że przestała się ukrywać w środku. Ludzie zaczynają to zauważać, czują różnicę, a on, ten, który ją stracił, może zobaczyć ten blask ze zdziwieniem, ponieważ teraz ona jest tam, gdzie on już nie może dotrzeć, w sobie. Nie musi zamieszczać pośrednich wiadomości, ani udowadniać, że przezwyciężyła.
Jej spokojna obecność jest odpowiedzią. Jej lekkość jest ostrzeżeniem. Jej nieobecność jest, paradoksalnie, tym, co czyni ją bardziej obecną niż kiedykolwiek, w sobie, w świecie i w tym, czego jeszcze nie doświadczyła. I chociaż nigdy nie mówi tego głośno, głęboko w niej coś wie. Nie zniknęła. Wróciła. On to rozumie. Nie nagle, ale stopniowo. Kiedy idzie szukać tej wiadomości, która nigdy nie nadeszła. Kiedy słyszy piosenkę, którą kiedyś śpiewała. Kiedy widzi zdjęcie i po raz pierwszy czuje pustkę w miejscu, gdzie kiedyś była pewność. Problem polega na tym, że mężczyźni przyzwyczajeni do bezwarunkowej obecności nie zdają sobie sprawy z jej wartości, dopóki nieobecność nie stanie się absolutna. Próbuje przypomnieć sobie, kiedy zaczęła milczeć, kiedy blask w jej oczach powoli przygasł, kiedy jej ciało się odsunęło, mimo że nadal leżała obok niego. I być może zdaje sobie sprawę, że ignorował znaki, słowa, gesty, że pomylił ją z kimś, kto zawsze będzie przy nim. Teraz tęskni nawet za jej milczeniem i nie potrafi tego wytłumaczyć, ale czuje to. Ona się zmieniła. I nie dlatego, że jest z kimś innym, albo dlatego, że stała się kimś innym, ale dlatego, że wróciła do tego, kim była, zanim się dla niego straciła. A tego rodzaju transformacja jest nieodwracalna. Może nawet spróbuje wysłać jej wiadomość. Może powie, że za nią tęskni, że o niej myślał, ale ona to przeczyta i już nie czuje tego samego. Nie dlatego, że żywi urazę, ale dlatego, że rana, którą jej zostawił, stała się blizną. Nie chce zemsty, chce spokoju, a ten spokój znalazła daleko od niego. Dla niej zniknięcie nie było karą, było zbawieniem. A teraz wszystko, co robi, odbywa się w ciszy, kochając siebie, dbając o to, co czuje, odbudowując swoją duszę. Jego hałas już na nią nie wpływa. Słowa, które kiedyś ją destabilizowały, są teraz tylko echem czasu, który nigdy nie powróci. Carl Jung powiedział, że funkcją cierpienia jest nas obudzić. I tak właśnie się stało. Nie jak krzyk, ale jak ktoś otwierający oczy po raz pierwszy i widzący świat wyraźnie. Ból stał się portalem. Zniknięcie stało się ścieżką. I czego nie rozumiał, to to, że pozwalając jej czuć tak wiele przez tak długi czas, stracił coś więcej niż tylko kobietę. Stracił okazję, by wzrastać razem z nią. Teraz chodzi w pokoju. Nie potrzebuje, żeby on widział, wiedział, żałował. Wybaczenie, które dała, nie było dla niego, było dla niej samej. I to jest wolność. A co z tobą? Czy kiedykolwiek zniknąłeś, żeby odnaleźć siebie? Jeśli ta historia cię poruszyła, podziel się nią w komentarzach. Być może to, co masz do powiedzenia, jest dokładnie tym, co inna kobieta potrzebuje dziś przeczytać. Zniknięcie celowe nie jest zerwaniem więzi z zemsty. Jest cierpliwym zszywaniem kawałków własnej duszy. To wybór ciszy nie jako kary, ale jako gniazda. Chodzi o zaakceptowanie, że czasami to, co wydawało się miłością, było po prostu długim oczekiwaniem na coś, co nigdy nie nadejdzie. Nie musi się już tłumaczyć, ani udowadniać swojej siły. Jej nieobecność już wszystko powiedziała, a teraz nie jest sama, jest sama ze sobą. Po raz pierwszy od dawna jest cała. Może nadal o niej myśli, może za nią tęskni, może nawet się zmienia, ale to już nie ma znaczenia, bo kiedy kobieta odnajduje siebie na nowo, przestaje szukać na zewnątrz tego, co może narodzić się tylko w środku. A jeśli dotarłeś tak daleko, być może jesteś w tym samym procesie. Może jesteś zmęczony lub czujesz się niewidzialny. Może zaraz znikniesz. A jeśli tak jest, niech ten film będzie twoim lustrem. Niech ci przypomni, odejście nie jest słabością. Powrót do siebie to odwaga. Jeśli ten film poruszył twoje serce, zasubskrybuj kanał. To bezpieczna przestrzeń, w której ból nie jest powodem do wstydu, a cisza jest słuchana z szacunkiem. Co tydzień nowa historia, która przypomni ci o kobiecie, którą nigdy nie przestałaś być.